Trzeci sezon Wiedźmina wcale nie jest taki zły.
Bro, what are you talking about, man?
Jest najgorszy. Trzeci sezon otrzymuje najniższe oceny z trzech możliwych sezonów. Według niektórych grafów zainteresowanie Wiedźminem maleje. Obejrzałem trzeci sezon, jak i dwa poprzednie. No i będąc szczery, nie jestem zadowolony, ale no tego chyba nie trzeba ukrywać. Najbardziej zdziwiło mnie jednak zadowolenie grupy amerykańskiej bądź światowej naszym serialem Wiedźmin, ponieważ na IMDb Wiedźmin całościowo ma ocenę 8,1 na 10, kiedy to na polskim Filmwebie ma ocenę łączną 7,2. Aczkolwiek wiadomo, ciężko to dzielić. Trzeci sezon nie jest wcale taki najgorszy, ponieważ widać, że trochę się pozmieniało, jednak chyba te groźby Cavilla o odejściu, sprzeciwy fanów, gdzieś może, nie wiem, wytykanie showrunnerce Lauren błędów, jakie się tyczą serialowej adaptacji książki Andrzeja Sapkowskiego, jednak mogą mieć kilka problemów. No i ja chciałbym przejść sobie przez kilka tych rzeczy, które aktualnie gdzieś sobie sam spisałem, które po prostu wydaje mi się, że zauważyłem i które wydaje mi się, że które po prostu dla laika, osoby, która ogląda ten serial, trochę wie o Wiedźminie, o książkach, o grach, przeszkadza jej. Tak, chciałbym, żebyście może wy też zauważyli pewne te kwestie i też może po prostu wyrazili swój sprzeciw. Chociaż Netflix ma nas głęboko w... Niemniej, może jak sobie pogadamy, to może nam się zrobi lepiej. Może łatwiej nam do tego będzie to zaakceptować. Może znajdziemy wspólny język, który pozwoli nam po prostu cieszyć się serialem. Chociaż nie sądzę. Zapraszam.
Fuck.
Mam trochę wrażenie, że powinniśmy patrzeć sobie na ten cały serial jako taką trochę przeróbkę bollywoodzką, bądź właśnie jakiś remix tego wszystkiego, co jest nam jakby znane. Może tak łatwiej. Ja jakby trochę poprzez to ostatnio mamy wysyp produkcji, w których superbohaterowie gdzieś trafiają do jakichś właśnie multiversów, czy sobie tworzą wszechświaty. Tak, ja trochę przyjąłem, że Wiedźmin to po prostu, że Netflixowy Wiedźmin to po prostu to jeden z kilku wszechświatów, które po prostu Wiedźmin posiada. No i to też, że zaraz zmieni nam się główny aktor, czyli ponieważ Henry powiedział, że basta, już, on już nie będzie grał, już on idzie do innej piaskownicy. A wobec tego dostaniemy nowego aktora, który będzie grał Geralta. No i moim zdaniem jeszcze nie wiadomo, ale zakładam, że wytłumaczą to tak, że Geralt wpadnie do jakiejś dziury i wyjdzie inny Geralt z innego wszechświata. I oni wtedy wpadną... Zajebiście to wymyśliliśmy. Tak obstawiam. Może tak nie będzie. Jestem ciekaw, jak to sobie uświadomią. Jak sobie to usprawiedliwią. Wydaje się, że ktoś zrobił bardzo zły angaż na rolę. Mimo tego, że przed pierwszym sezonem, kiedy zobaczyłem, że Freya Allan, czy Alan, Będzie grała Cirille. Mówię, wow, super, dobrze, to na pewno się uda.
Yeah, right. Sure.
Jednakże Freya Allan wydaje się, że nie chce być Cirillą. Chociaż już w tym sezonie już lepiej jej to idzie. Ale oni wszyscy chyba wygrali te kontrakty, nie wiem, w Kinder Niespodziankach po prostu. Jedynie co, kto według mnie wygląda, jakby naprawdę chciał tam w tym wszystkim być, to jest Geralt, wiadomo, nasz ulubiony Henry, no i Joe Beatty, który gra Jaskra. I co jak co, ale do Jaskra nie mogę mieć problemów. Wydaje mi się, że gość próbuje wycisnąć ile tylko może, próbuje wejść w tą rolę i naprawdę być Jaskrem. Jak tylko może. To też oni wszyscy są, praktycznie wszyscy, no wydaje mi się, że większość jest Brytyjczykami.
British.
I oni też mają taki swój specyficzny sposób i mówienia, i grania. Też może nie grania, może właśnie mówienia przede wszystkim, który jest taki dość specyficzny i nam, kiedy przyzwyczailiśmy się do tego Wiedźmina oglądanego i robionego, i czy granego, czy czytanego przez Polaków, no to jest to troszeczkę inny typ jakby działania. I mnie samemu strasznie ciężko jest przestawić się mimo wszystko na oglądanie po tym po prostu jak Wiedźmin 3 gra. Był po prostu wspaniały. No i wydaje mi się, że gdyby nie to, to teraz byśmy oglądali ten serial i mówili, ha, wszystko jest spoko. Ale tak po prostu gra stworzyła bardzo silne postacie, jak właśnie i Geralta, i Triss, i Yennefer, i Cirille. Wszystko dzięki temu po prostu jak te postacie w grze zostały świetnie napisane. I mi się po prostu wydaje, że czasem gra aktorska aktorów głosowych była lepsza w grze niż tutaj w ogóle jest aktorów oryginalnych, którzy grają te postacie. Nie potrafię się przyzwyczaić do Yennefer, nie potrafię. Do jej gry, do tego, jak zmienia często sobie kontekst swój aktorski. No, wydaje się, że też szlifuje trochę gdzieś tą umiejętność. Wszystko zaczyna się od tego, że oni nie przeczytali tych książek. I to jest moim zdaniem największy, największy błąd. Oni coś gdzieś słyszeli, wzięli tę rolę i później się nagle okazało, że to jest mega syf. Mają podpisane kontrakty na kilka sezonów, z tego leci hajs. A i sam Netflix tym wszystkim nie pomaga. To już ciężko powiedzieć nawet kogo winić. Samo po prostu wracanie do tego uniwersum jest dość przyjemne. Ja jak obejrzałem sobie kilka tych odcinków, mówię, zagrałem sobie znowu Wiedźmina 3. I całe to uniwersum ma swoje smaczki, wydaje się, że naprawdę ma wielki, ogromny potencjał i możliwe, że dostaniemy za 10 lat kolejną wersję tego Wiedźmina, która już może będzie tą odpowiednią, może znowu zmieni się kadra, może ktoś w końcu serial wyprodukuje ktoś, kto faktycznie jest zapalony wobec tego tematu. Dlaczego potoczyło się tak, jak się to potoczyło, nie wiadomo. Netflix, jaki jest, wszyscy dobrze wiemy, usuwa dobre seriale, że dobre to oczywiście obiektywne.
Aczkolwiek nie szczędzi sobie jakościowo rzeczy. I tutaj też widzę kolejny problem tego wszystkiego, bo tutaj i scenariusz, który jest pisany po prostu i skracany. Wydaje się, że te odcinki są ucinane, wątki są ucinane. Postacie, którym się należy trochę więcej czasu, nie otrzymują tego wolnego czasu, a postacie, które w ogóle jakby nas nie interesują, dostają bardzo dużo takiego ekranowego czasu. Nie wiem, czy to ma sens. Tutaj w tym serialu, teraz w trzecim odcinku dostaliśmy taką fałszywą Cirillę, która grała i wydawała się lepszą Cirillą niż to, które aktualnie mamy. W pewnym momencie Freya Alan przechodzi, jest taka scena, kiedy ona przechodzi, ma takie ręce włożone w kurtkę i po prostu idzie sobie jak taka dresiara po osiedlu. Wszyscy mamy chyba trochę inne, wszyscy. Chyba mamy trochę, ja przynajmniej mam trochę inne wyobrażenie na tym, jak Cirilla powinna się zachowywać. No mnie nikt nie spytał. I to jest moim zdaniem błąd. Powinni mnie spytać, to byśmy wiedzieli co i jak i gdzie zrobić i jak to powinno być. Tylko najgorsze jest to, że dużo osób po prostu uważa tak samo, że mogli spytać, mogli zrobić jakiś research. Nie dowiemy się, jak to powstawało, dlaczego tak powstało, ale możemy sobie przynajmniej trochę ponarzekać, bo co innego nam zostało jeszcze wobec tego syfu. W scenariuszu też widzę pewien po prostu błąd. Przez to właśnie, że Netflix próbuje, wydaje mi się, robić takie seriale, które są właśnie krótkie, mają szybko trafić i dlatego dostajemy 8 odcinków na sezon, co według mnie jest dość mało po prostu jak na sezon tak ogromnego uniwersum. Te wszystkie postacie po prostu należą im się trochę więcej czasu, a przez to, że są takie skracane te części, mamy te odcinki tam po 50 minut, wiadomo oczywiście, ale no, taka Gra o Tron posiadała po prostu tych odcinków więcej, przez co czas antenowy był łatwiejszy do pokazania tych postaci. I tu mi się też wydaje, bo dużo jest nawiązań do Gry o Tron i dlatego wydaje mi się, że tu jest to powiązanie, ponieważ Gra o Tron po prostu opowiadała historię, próbowała opowiedzieć całą tą historię z tymi smaczkami. Tutaj mamy skracane te wątki, mamy najważniejsze, żeby tylko upchnąć to po prostu w tych 5 odcinkach początkowych, później dostaniemy 3 kolejne, ale po prostu upchnąć, skrócić, bo komuś wyszło, że ludzie nie oglądają seriali, które mają więcej niż 8 odcinków. Jest to okropna decyzja, która wydaje mi się po prostu złą decyzją artystyczną wobec tego całego serialu, który po prostu mógłby się rozłożyć i ludzie, którzy by chcieli to obejrzeć, to by to obejrzeli i by to docenili. Teraz nie wiadomo. Jeśli spojrzelibyśmy na te oceny, które są na IMDb, trzeciego tam sezonów i wszystkich, no to one tam otrzymywały faktycznie jakieś oceny 8, 9, 7. No oczywiście kto to ocenia, to też jest swoją drogą, wiadomo, nie wszyscy to ocenili. Aczkolwiek jest aktualnie straszny, straszny spadek zainteresowania, co też było widać na kilku grafach każdym kolejnym sezonem Wiedźmina. I nie wiadomo dlatego, czy jakościowo produkcja spada, czy przez to, że Są teraz wakacje, cokolwiek innego, nie wiadomo, nie mamy dodatkowych, dokładnych danych. Ale tutaj też odcinki również spadły. Poza pierwszym odcinkiem trzeciego sezonu, który dostał ocenę 7,1 na IMDb, tak, później wszystkie 6,3, 5,9, 5,7 i odcinek 5 6,2, do którego jeszcze wrócimy. Na Filmwebie z drugiej strony mamy pierwszy odcinek 5,1, 4,7, 4,5, 4,2 i 5,1, piąty odcinek. Ja sam dałem 5, 6, 5, 5, 6. Co wydaje mi się po prostu takim średniakiem. Wydaje się, że no, tak jak mówię, jest to po prostu... Ja odbieram to tak, że jest to po prostu bollywoodzka wersja Wiedźmina. I dlatego to po prostu jest średniak. Nie ma tam emocji za dużo. Trochę jest faktycznie, ale scenariuszowo przez to, że są skracane, to my dokładnie nie wiemy, gdzie my jesteśmy. W jednym odcinku Geralt jest obrażony na Yennefer, później się godzą, później nie wiadomo jaka jest relacja i później na samym końcu jeszcze się kochają. Kiedy jest to przejście? Ja jako widz zgubiłem to uczucie. Nie wiem, czy już lubimy Yennefer, nie lubimy Yennefer. Czy Geralt jest taki, czy Geralt jest taki. Nie wiadomo. Więc sporo można zarzucić. Wydaje się, że naprawdę sporo można zarzucić całemu serialowi, bo jest co zarzucać. I to najbardziej boli, bo to jest, gdzie wydawało się, że Wiedźmin taka nasza polska rzecz. Kiedy pojawiły się informacje, że Netflix zrobił ekranizację, wszyscy się ucieszyli. Wyszło, wszyscy stracili entuzjazm. Za to no, coraz bardziej wydaje się, że się starają. Może czwarty, może piąty sezon będzie tym, na co faktycznie czekamy. No niestety nie wyrzucą już tych głównych postaci, które grają, które wydaje mi się, że niszczą taką imitację tych postaci, które jakby my znamy z książek właśnie, czy też trochę z gier, gdzie to wydaje mi się było lepiej mimo wszystko gdzieś przełożone. Tak no, wybór jednej z czarodziejek, no tak jak mówię, bollywoodzka wersja Wiedźmina po prostu. Już nie rozchodźmy się nad tym, bo to nie ma, moim zdaniem nie ma sensu, już tego nie cofniemy. Wszystko jest... Nie wszystko po prostu jest takie, jakie mogłoby być. Można również mówić trochę o efektach, to jak wyglądają te stworzenia. Bardzo mało, bardzo mało mamy jednak takiego Geralta, Wiedźmina, bo Geralt chyba raptem zrobił tam 2 zlecenia w tym sezonie tylko, więc też mało poznajemy tego wszystkiego. Wiemy już jaki jest Geralt, wiemy co robi. Ale bardzo mało jest tego. W grze i książce dużo, często było to opowiadane, dużo było takich małych rzeczy, które były gdzieś jakieś polowania, które pozwalały nam trochę to zrozumieć. Też trochę poznać lepiej Cirillę. W pewnym momencie na przykład jest sytuacja, kiedy Yennefer woła do Cirilli brzydulko. I to jest oryginalnie z książki wyjęte, kiedy to właśnie... Aczkolwiek tłumaczenie tego też jest bardzo dziwne. W pierwszych trzech odcinkach w pierwszych dwóch odcinkach w ogóle do niej tak nie mówi, nagle zaraz do niej mówi. Dlaczego nagle teraz do niej tak mówi?
Yennefer zmienia do niej to postrzeganie, raz ją bardzo uwielbia, są przyjaciółki w ogóle, a raz właśnie ma taką chłodną relację, nie wiadomo, o co chodzi. No tak jak mówię, wszystko jest bardzo pocięte, przez co my dostajemy skrawki tej historii, przez co ta historia po prostu kiepsko się ogląda moim zdaniem. Niemniej jest jeden stwór, może nie będę mówił, może jeszcze ktoś obejrzy. Jest jeden stwór, który naprawdę został dobrze, dobrze zrobiony, a i do tego nie można mieć jakby zastrzeżeń. No ale no to, że coś im się udało, no to wiadomo. Nawet zły zegarek czasem wskaże dobrą godzinę. No i aktualnie skończyliśmy ten sezon piątym odcinkiem, którym nazywa się Sztuka Iluzji. Przepraszam, szóstym odcinkiem. Nie, piątym odcinkiem. Piątym odcinku, który się nazywa Sztuka Iluzji. I tu wydaje mi się, że w końcu ktoś popłynął. Tutaj scenariusz pasował. To jest scena wyjęta również z książek, kiedy to są narada czarodziei przed wojną. Mamy splot wszystkich innych postaci. Pojawiają się wszystkie czarodziejki w Aretuzie. I jest to dość ciekawe. I w końcu też Geralt, czyli nasz Henry, w końcu może być, wydaje się, że Geraltem. Ma dużo kwestii, które w końcu wkładają jakieś emocje do tej postaci. W końcu coś może zrobić, w końcu coś się odezwać. Ale i tak to wszystko to jest za mało. Mimo wszystko ten odcinek zasługuje na największą pochwałę moim zdaniem z tych wszystkich, które aktualnie dostaliśmy. No tak, to jest pewnego rodzaju, wydaje mi się, chaos panuje. Dostajemy właśnie takie krótkie wątki, długie wątki, krótkie, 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 krótki wątek i nie wiadomo dokładnie, gdzie my jesteśmy, co my chcemy osiągnąć. Dlatego tak mi się to wydaje, tak bollywoodzko trochę, bo tak są takie wątki nieraz nieskończone po prostu. Aczkolwiek tutaj ten odcinek przyjął trochę taką formę przedstawienia teatralnego. Kiedy dostajemy na początku dostaliśmy historię, później dostaliśmy wytłumaczenie tej historii, później dostaliśmy kolejne cząsteczki tej historii i wytłumaczenie każdej kolejnej postaci, którym wciąż poświęcono za mało tego czasu. Dostaliśmy na przykład jakiś powrót, była scena, później się działo, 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 wróciliśmy do tej sceny i znowu była tak samo odegrana, co po prostu zabierało czas antenowy i to wszyscy wiemy, że tak było. Zamiast wpleść tam trochę więcej tego, co można było usłyszeć później. Tak detektywistycznie trochę Yen i Geralt sobie podążyli tam w Aretuzie, nie będę tego o tym mówił, aczkolwiek zasługuje to na pewno na uznanie, bo to jako chyba jedyny odcinek taki naprawdę na plus plus z tego wszystkiego, co mogliśmy otrzymać. Jak wspomniałem wcześniej, najlepsze w tym wszystkim jest to, że chyba Henry zbliża się do końca tego serialu, więc trochę może na więcej mu pozwalają, albo może, nie wiem, na mniej. No przez 4 odcinki ma jedną minę, nie zmienia praktycznie nic, a tutaj w końcu mógł rzucić żart, mógł Jest taka śmieszna scena, kiedy przychodzi Sabrina również, taka komediowa scena. Geralt może być w końcu Geraltem w tym jednym odcinku. Gdzieś tu chodzi, pertraktuje, rzuca jakieś filozoficzne myśli i to w końcu dobrze się ogląda, w końcu dobrze widzieć takiego Geralta. Szkoda, że nie dostaliśmy go wcześniej. Geralta, który trochę opowiada o swoich przemyśleniach, trochę o tym, jak on działa i też w końcu Geralta, który ma i więcej niż jedną minę na twarzy. To wspaniałe. Zakończenie pozwala na to... Zakończenie mówi nam o tym, jak... Tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że te dwa poprzednie sezony nie były za najlepsze i ten idzie w końcu w dobrym kierunku. Mimo wszystko, że wszelkie rankingi mówią co innego, tak mi się wydaje, że w końcu idziemy trochę w końcu po ścieżce, a nie idziemy w środku lasu. Możliwe, że w końcu wpadnie nam coś lepszego. Chciałbym, żeby końcówka tego sezonu trochę pociągnęła, aczkolwiek nie nastawiam się już i tego też wam życzę. Żebyście po prostu się nie nastawiali na za dużo, bo wydaje się, że nie ma co. Jeśli macie coś lepszego do obejrzenia, obejrzyjcie. Szkoda będzie stracić ten serial, bo myślę, że niestety do tego dąży. Ale może tak musi być, żebyśmy w końcu kiedyś dostali lepszą wersję tego, na co czekaliśmy tyle czasu i na co dalej czekamy. Można by to rozkładać jeszcze na czynniki pierwsze, jakieś ile rzeczy nie pasuje z książek, ile jest tam błędów i w ogóle, no już tak jest to wałkowane, wydaje mi się, że nie ma co. Po prostu machnijmy to ręką, potraktujmy to sobie po prostu jako jedno z multiwersów Wiedźmina i spróbujmy choć trochę złapać przyjemności z tego oglądania, jeśli już chcemy oglądać. Nic nie wskazuje na to, żeby mogło być jakoś dużo, dużo lepiej. Jest szansa, że będzie odrobinę lepiej. No i tego wam życzę, drodzy panowie, abyście się po prostu nie posrali, bo już wystarczająco się zesraliśmy i nie ma co dłużej tego mącić. Dzięki wielkie. Wrócę może po drugim sezonie, może machnę sobie cały rewatch tego całego serialu, żeby to tak mieć lepiej nakrojone. Wiedźmin nie wie, co robi, znaczy Netflix nie wie, co robi z Wiedźminem, przez co my też chyba nie wiemy, co się będzie dalej działo. Poczekamy, zobaczymy. Zachęcam do zostania na dłużej na kanale, zachęcam do wpadnięcia na Twitch, tam przechodzimy sobie Final Fantasy aktualnie i inne różne głupoty. Tam też można wymienić się poglądami na live'ie. A jeśli nie, to zachęcam do skomentowania tego filmiku i wyrażenia swojej reakcji. Dzięki wielkie na dzisiaj. Do usłyszenia. Na razie.